Przewrotnie często mówi się tak, że pijemy na zdrowie. No niestety okazuje się, że w przypadku alkoholu to ma zupełnie inne znaczenie, ponieważ spożycie alkoholu powoduje konkretne konsekwencje zdrowotne i niestety są one niekorzystne.
Sięgamy po alkohol z różnych względów. Najczęściej jest tak, że pijemy, bo nie radzimy sobie z jakimiś emocjami. Musimy pamiętać, że wszystkie uzależnienia właściwie zaczynają się od cierpienia, ale też kończą się cierpieniem. I to cierpienie to jest taki brak umiejętności radzenia sobie z różnymi napięciami codziennymi w życiu. Dlatego uzależnić się można nie tylko w młodym wieku, ale właściwie w każdym wieku. I trzeba być bardzo ostrożnym, jeśli zauważamy, że pijemy właściwie po to, żeby sobie poradzić z jakimś napięciem, że czekamy na ten moment w ciągu dnia, kiedy będziemy mogli usiąść, odetchnąć i się napić. To to jest taki sygnał ostrzegawczy z całą pewnością.
Tak naprawdę spożycie alkoholu powinno być ograniczone przez nas wszystkich. Są jednak pewne grupy, które definitywnie nie powinny spożywać alkoholu. Można tutaj wymienić przede wszystkim kobiety w ciąży, osoby, które przyjmują na stałe różnego rodzaju leki, ponieważ alkohol wpływa na ich metabolizm, na ich wchłanianie. Są to dzieci i młodzież. Tutaj bardzo mocny nacisk na, na tę grupę, ponieważ też z różnego rodzaju danych epidemiologicznych widzimy, że to spożycie, ten wiek inicjacji wśród osób młodych w Polsce, ale też na świecie, jest coraz niższy. I w momencie, kiedy takie młode osoby wykształcają już sobie ten nawyk spożycia alkoholu, niestety ma to dla nich ogromne, daleko idące konsekwencje, które są negatywne dla ich przyszłego zdrowia.
Tak naprawdę, jeśli chodzi o dzieci, to to jest w ogóle początek wszelkiej profilaktyki. Powinniśmy o tym pamiętać, że właściwie profilaktyka skuteczna jest tylko wtedy, kiedy zaczynamy ją od najwcześniejszych lat. I to nie chodzi o taką profilaktykę tylko pod tytułem oj, dzieci nie pijcie, alkohol jest szkodliwy, alkohol jest B, tylko o budowanie w naszych dzieciach takich umiejętności psychologicznych, umiejętności społecznych, po to, żeby te dzieci kiedyś umiały odmówić na przykład w grupie, ale też umiały się dobrze bawić, dobrze funkcjonować bez alkoholu. I nie bez znaczenia jest tu też obserwacja tego, w jaki sposób piją rodzice. Tak naprawdę trzeźwy dom to jest większa szansa, że nasze dziecko nie będzie piło. Jeśli my pijemy przy każdej okazji i dziecko obserwuje to nasze picie na smutki, szukanie okazji do picia, to ryzyko, chciałam powiedzieć szansa, ale oczywiście ryzyko tego, że ono będzie piło, jest większe. Są takie mity, że alkohol na przykład jest antydepresantem. To jest nieprawda. Alkohol jest depresantem, właściwie jednym z silniejszych depresantów, więc nie pokazujemy naszym dzieciom, że alkohol jest dobry na smutki, dobry na depresję, dobry na stres, bo są znacznie lepsze i bardziej konstruktywne sposoby radzenia sobie z napięciem w życiu niż alkohol. Takie jak e, na przykład sport, takie jak na przykład zainteresowania, takie jak e, budowanie dobrych relacji z ludźmi, rozwijanie swoich pasji. To alkohol temu nie sprzyja, bo alkohol niestety mm, pogarsza naszą formę, nie sprzyja wysypianiu się, nie sprzyja dobremu funkcjonowaniu, ale też obniża nasze takie funkcjonowanie emocjonalne znacząco.
Czasami wydaje się, że małe spożycie alkoholu Jest dla nas bezpieczniejsza. Natomiast warto jest powiedzieć, że nie ma takiego bezpiecznego i zdrowego wzorca spożycia alkoholu. I niezależnie od tego, czy spożywamy tego alkoholu dużo, ale rzadko, czy też mało, ale często, jesteśmy narażeni na konkretne konsekwencje zdrowotne. W przypadku tego niskiego, częstego i regularnego spożycia możemy mówić o dużo większym ryzyku marskości wątroby. I często ta marskość przychodzi właśnie w taki cichy sposób. Wydaje nam się, że jesteśmy bezpieczni, ponieważ jest dzienna dawka alkoholu, z którą nasz organizm powinien sobie poradzić, natomiast organizm narażony na długotrwałe działanie alkoholu i jego metabolity, no radzi sobie z nim już coraz gorzej.
Więc musimy zrozumieć, że uzależnienie to jest taka choroba, która dotyka, bo to jest choroba, o tym warto pamiętać, taka choroba, która dotyka, właściwie może dotknąć wszystkich. Bez względu na wiek, bez względu na płeć, bez względu na status ekonomiczny, bez względu na status społeczny. To jest choroba wszystkich. Pamiętajmy, że uzależnienie to jest taki proces, to jest coś, co się rozwija. Więc jeśli na samym początku już coś nas zaczyna niepokoić, to warto poszukać pomocy. Na przykład porozmawiać z terapeutą, z psychologiem, pójść do poradni zdrowia psychicznego, do poradni leczenia uzależnień i powiedzieć: obawiam się, że być może moje picie zaczyna przyjmować taki wzorzec, który, który, który mnie niepokoi. I wtedy wspólnie z terapeutą szukamy tych deficytów, które alkohol, tych braków, które alkohol, tej pustki, które alkohol nam wypełnia. Czyli na przykład uczymy się radzić sobie lepiej z napięciem, lepiej ze stresem, lepiej z emocjami. To, to jest chyba taki początkowy, początkowy ważny krok, który należy zrobić.
Spożycie alkoholu powoduje zwiększenie ryzyka całego szeregu różnych chorób. Na pierwszym miejscu oczywiście wymienię choroby nowotworowe, ponieważ jesteśmy w Narodowym Instytucie Onkologii. Mamy całą listę nowotworów, e, których ryzyko zwiększa się przy spożyciu, nawet niewielkim spożyciu alkoholu. Mamy tutaj wszelkie nowotwory głowy i szyi, czyli są to między innymi nowotwory jamy ustnej, e, rak języka, przełyku. E, Natomiast są też inne lokalizacje nowotworowe, e, które wydawałoby się, że nie są aż tak związane ze spożyciem alkoholu. I jest to na przykład e, rak piersi, co związane jest z e, metabolizmem alkoholu i dlatego tak warto i, i mocno podkreślać te różne ryzyka, ponieważ picie alkoholu zwykle kojarzy nam się z rakiem żołądka, rakiem przełyku, natomiast są też inne choroby nowotworowe z tym związane. Obok mamy inne choroby, które związane są z piciem alkoholu. Są to przede wszystkim choroby kardiowaskularne, mamy zwiększone ryzyko zawałów czy udarów. Więc bardzo mocno zachęcam do tego, do czego zachęca również Światowa Organizacja Zdrowia, aby możliwie jak najmocniej obniżyć spożycie alkoholu, a oczywiście idealnie zachować abstynencję.
Trzeba pamiętać, że pomoc osobie uzależnionej jest bardzo trudna.
I nie należy brać na siebie zbyt dużej odpowiedzialności za to, że się uda. Pamiętajmy, że to jest choroba i to jest choroba przewlekła i to jest taka choroba, która jest mm, bardzo trudna do uzmysłowienia, bo to jest tak zwana choroba zaprzeczeń. Osoba, która pije alkohol, właściwie prawie notorycznie zaprzecza temu, że ma problem. Problem mają inni, a nie ona. Pamiętajmy, że alkoholik i osoby bliskie mówią innym językiem. Perspektywa żony, dziecka jest taka, że alkohol w naszym życiu to jest ogromny kłopot. Perspektywa osoby pijącej jest taka, że alkohol rozwiązuje moje problemy. Więc właściwie jak tu się dogadać? Jest taki mit, że to mężczyźni głównie są uzależnieni od alkoholu i to jest problem mężczyzn. Rzeczywiście mężczyzn więcej w Polsce pije, ale trzeba pamiętać, że kobiety, że problem picia wśród kobiet jest problemem narastającym. Kobiety się bardzo dobrze ukrywają, bo to jest społecznie nieakceptowane, żeby kobieta piła, ale warto o tym pamiętać. Warto też pamiętać, szanowne panie, że nasz, u nas alkohol inaczej się wchłania. Nawet jeśli kobieta wypije tyle samo alkoholu, co mężczyzna i nawet waży tyle samo, co mężczyzna, to i tak mniej więcej o czterdzieści procent alkoholu w jej organizmie jest więcej. To, się, to jest związane z naszym funkcjonowaniem takim fizjologicznym. Mamy, my mamy więcej tkanki tłuszczowej, mniej płynów, więc alkohol rozpuszcza się w mniejszej ilości płynów. Mamy mniej enzymów, które mm, trawią alkohol w żołądku. No i mamy więcej estrogenu, który, który nie sprzyja eliminacji alkoholu z organizmu. Także, szanowne panie, musimy być bardzo ostrożni. Alkohol nie jest antydepresantem, dlatego że alkohol działa bardzo krótko i bardzo doraźnie, a nie rozwiązuje problemów. Tak naprawdę jeśli pijemy, bo czujemy się smutni, to on przez chwilę mamy tą euforię, przez chwilę funkcjonujemy lepiej, ale rano budzimy się z poczuciem winy, na kacu i właściwie z tymi samymi problemami, które były, zanim sięgnęliśmy po alkohol. One w żaden sposób nie rozwiązują. Często osoby, które piją alkohol i piją go niewiele, mówią właściwie co mi to szkodzi, że ja piję dwa kieliszki dziennie. Rano się budzę wyspana, właściwie jest okej. Więc my pijemy dzisiaj kieliszek i dwa, ale być może za rok będziemy potrzebować znacznie więcej alkoholu do tego, żeby mieć ten sam efekt, czyli uczucie roz-, odprężenia czy rozluźnienia. I wtedy to staje się problem i z takiego punktu widzenia zdrowia fizycznego, bo alkohol jest szkodliwy, ale też z takiego właśnie punktu zdrowia, z punktu widzenia zdrowia psychicznego.
Kiedy jednocześnie spożywamy alkohol i palimy papierosy, ułatwiamy wnikanie substancji toksycznych do wnętrza naszego organizmu, do komórek. W jednym papierosie znajduje się ponad siedem tysięcy substancji chemicznych, a ponad siedemdziesiąt jest silnie rakotwórczych. Co to oznacza? To oznacza, że one znajdują się na tej samej liście co azbest, metale ciężkie, promieniowanie jonizujące i one są bezsprzecznie kancerogenne dla naszego organizmu. Kiedy spożywamy alkohol, uszkadzamy błonę śluzową w, w jamie ustnej w naszym organizmie i ułatwiamy wnikanie właśnie tych wszystkich substancji do naszego organizmu. Dlatego tak bardzo niebezpieczne jest jednoczesne używanie tych, tych używek.
Od dwóch lat mamy, właściwie drugi rok już mamy bardzo trudny czas i, i właściwie chyba jedyne, co możemy teraz zrobić, żeby zwiększyć swoje bezpieczeństwo, zwiększyć swoje szanse na zdrowie, jest zaszczepienie się. I ja na przykład się zaszczepiłam. Dla mnie to jest w ogóle wspaniała informacja, że ta szczepionka powstała, że powstała tak szybko i że ludzie mogą się szczepić. A szczepionka jest jednym właściwie z bezpieczniejszych, bezpieczniejszych instrumentów medycznych.
Spożycie alkoholu obniża naszą odporność, zmniejsza możliwości odpowiedzi na różnego rodzaju patogeny, drobnoustroje przez nasz organizm. Będąc obecnie w czasie pandemii, która trwa już ponad rok, nie sposób, nie sposób nie wspomnieć o tym, że spożycie alkoholu również w większym stopniu powoduje, że jesteśmy narażeni na zakażenie koronawirusem, a także jesteśmy bardziej narażeni na cięższy przebieg choroby COVID dziewiętnaście. Dlatego też szczególnie teraz, w tym okresie, warto jest podkreślić ten taki globalny, duży wpływ na nasz cały organizm, jaki wywiera alkohol. Jedynym narzędziem tak skutecznym obecnie, jak jest do naszej dyspozycji, jest szczepionka. Dlatego bardzo mocno zachęcam Państwa do tego, aby zaszczepić się, skorzystać z tej możliwości, z tego naprawdę ogromnego dorobku medycyny, jakim jest szczepienie. Idziemy napić się szklankę wody.